Dzień dobry, witam Was na czytaniu energii ogólnych na miesiąc wrzesień 2021. Jest to czytanie dla znaku zodiaku ryby i baran. Proponuję sprawdzić, w jakich znakach zodiaku macie swoje planety osobiste, księżyc, ascendent i również odnieść się do czytania dla tych znaków zodiaku. Pamiętajcie, że jest to czytanie ogólne, dlatego jeżeli potrzebujecie jeszcze dodatkowych wskazówek, zapraszam do kontaktu. Mój adres mailowy znajduje się poniżej w opisie filmu. Dziękuję i jednocześnie zapraszam do komentowania, lajkowania moich filmów, dlatego że zawsze pod koniec miesiąca, na początku kolejnego jest dla osób, które przyczyniają się do rozwoju mojego kanału, czyli komentując i subskrybując, lajkując moje filmy, jest czytanie indywidualne i takie informacje podawane są w zakładce społeczność. Dobrze, myślę, że możemy zaczynać. Ryby mają talię Tarot Illuminati, dodatkowo przesłanie jeszcze z dwóch innych talii i barany mają talię Ghost Tarot i również dodatkowe przesłanie z tych samych talii, których używam zazwyczaj do dodatkowych jeszcze informacji. Karty oczywiście oczyszczone, przygotowane, potasowane, także możemy zaczynać. Mamy ryby wrzesień 2021. Ogólna energia 8 kielichów. Odchodzenie. Odchodzenie od tego, co nam nie służy, oczyszczanie się też. Pamiętajcie, że wrzesień jest miesiącem przemiany, jeżeli chodzi o rok numerologiczny, tak? Zmienia się nasz rok numerologiczny i dobrze by było oczyścić się ze wszystkich zbędnych rzeczy, zanim wejdziemy w ten osobisty następny rok. I u Was, drogie ryby, to widać, że odchodzicie, zostawiacie to, co Wam już nie służy, tendencje właśnie do lepszego życia, do bramy, tak, która daje nam emocjonalne spełnienie, ale czyste, bez domieszki jakiejś goryczy czy płaczu. Dlaczego u Was takie właśnie w tym miesiącu tendencje są? No dlatego, że diabeł, że macie dość, <laughs> po pierwsze, macie dość uzależnień, macie dość manipulacji, macie dość jakiegoś być może narcyza, psychopaty, tak, manipulanta, uzależnień, tak, fizycznych, psychicznych, jakichkolwiek innych. Ale i moi drodzy, też dlatego będziecie odchodzić, dlatego, że będziecie mieć do tego siłę. Że nikt was, będziecie mieć diabelską siłę, o tak, w pozytywnym tego sensie, w pozytywnym sensie tego słowa. Tak? Będziecie chcieli uwolnić się z kajdan, albo właśnie będziecie mieć siłę do tego, żeby właśnie w tym kierunku, drogie ryby, podążać. Ale na pewno te manipulacje i inne nałogowe sprawy, tak powiedziałam, fizyczne, ale i psychiczne, będziecie mieli już serdecznie dosyć w tym miesiącu i być może też oczyszczenie ze złych energii. Czego nie robić? Śmierć. To nie jest czas jeszcze na odrodzenie, moi drodzy. To jest czas przekształcania. Tak? Także nie oczekujcie w tym miesiącu, że wy się odrodzicie już, tak? Tak? Czy ta śmierć, coś umrze i już się narodzi? Nie. Najpierw musi coś zginąć, coś zostać podeptane i musi to być zapieczętowane taką ogromną energią właśnie diabelską, że was już nikt nie zmusi, nie namówi do tego, żeby wrócić do tego, co wam nie służy. To jeszcze, tak jak powiedziałam, nie czas na odrodzenie, ale czas na, w cudzysłowie, zabijanie w sobie tego, co mi nie służy. I to musi zostać doszczętnie zniszczone. I dopiero wtedy będzie można odrodzić się, tak? Czyli zostać no, czystym człowiekiem z inną energią, z innymi aspiracjami i tak dalej. Co Wam pomoże? Pomoże Wam księżniczka kielichów. W tym wszystkim pomoże Wam delikatność. W tej diabelskiej sile, w której Wy możecie być, że już Was nikt nie zawróci z tej drogi, pojawi się miłość do siebie. Będziecie to robić ze świadomością, że to robicie dla dobra swojego. Być może też dla dobra innych osób. Czyli w tym wszystkim kieruje Was dobroć, miłość do siebie albo swoich najbliższych, którzy też mogą być przy okazji ranieni tymi manipulacjami i nieczystymi energiami. Czyli kierujcie się miłością. Kierujcie się taką iskierką właśnie przekonania, że robicie to dla swojego spełnienia, dla swojego dobra.
No i świat nieunikniony. Wykorzystajcie energię zamykania. Świat zamyka pewne drogi. Ale zobaczcie, świat dopiero zamyka. Ale nowe, czyli karta z arkan wielkich zero, głupiec, dopiero jest po zamknięciu. Czyli tak jak tutaj karty wskazały, domknij i zatwierdź to, tak? Miej siłę. I naprawdę jest to w tym miesiącu dla Was osiągalne. Z jaką energią wychodzicie? No, wychodzicie z energią siódemki kielichów. Po zamknięciu złych rzeczy może pojawić się dużo możliwości do wyboru. Mogą otworzyć się przed Wami drogi emocjonalne. Tak? I możecie już odetchnąć. Bo siódemka kielichów też mówi o takim właśnie niezdecydowaniu, trochę takim kapryszeniu. I Wy wychodzicie z tego miesiąca z taką energią, że możecie sobie pozwolić już puścić w sobie, tak? Te mocne karty, które tutaj są, bo to są bardzo diabeł, słuchajcie, śmierć, świat, to są mocne energie. Tylko przytrzymajcie ten miesiąc i wtedy Was takie ulga w Was wejdzie. W przełożeniu mamy jeszcze czwórkę pentakli. Dbajcie o swoje bezpieczeństwo, dbajcie o siebie, dbajcie o swoje posiadanie, dbajcie o miejsce, w którym jesteście, dbajcie o finanse, tak? Tu w tym miesiącu liczycie się Wy, drogie ryby, tylko i wyłącznie Wy i Wasze uczucia. No ewentualnie, tak jak powiedziałam, najbliższe osoby, które też chcecie być może wyciągnąć z tej toksyczności. Dziesiątka pentakli. Już jest pięknie. Dziesiątka pentakli. Korona apoteozy. Moja złota korona wskazuje na Twój sukces i bogactwo. Dziel się nimi ze swoim klanem. Buduj w ten sposób dla wszystkich przyszłość w krainie mlekiem i miodem płynącej.
I jeszcze mamy kartę numer 35. Przekształcanie. No właśnie, przekształcanie. Tu też mamy motyla, tak? Który też mówi o motyle nawet. Który mówi też o właśnie zmianie. 35. Czy odczuwasz znaczenie tego, co się dla ciebie dzieje? Jesteś w fazie, w której wszystko jest możliwe. Aby osiągnąć transformację, musisz naprawdę myśleć, że jest to możliwe. Wiara w siebie i swoje umiejętności jest kluczem do pokazania ci zmiany. Być może chciałeś określonego wyniku, ale tak naprawdę nie wierzyłeś, że to jest możliwe. Aby osiągnąć pożądane zmiany w swoim zdrowiu, być gotów wprowadzić zmiany w swoich zachowaniach. Myślę, że to bardzo koresponduje z tym, co powiedziałam odnośnie tego czytania ogólnego. Drogie ryby, wszystkiego dobrego. Trzymajcie się twardo w swoich postanowieniach. Barany. Co na wrzesień 2021? Co dla Was? Główna energia to ósemka kielichów, też odchodzenie, słuchajcie. No muszę się powtórzyć, bo to samo miały ryby. Odchodzenie od pewnych spraw. No ten wrzesień daje to właśnie. To jest miesiąc oczyszczenia, zostawiania, tak jak powiedziałam wcześniej, tego roku osobistego, tak, bo wchodzimy nowy rok numerologiczny i w oczyszczeniu wchodzimy w następny. Także Wy dobrowolnie też będziecie rezygnować z uczuć, z emocji najprawdopodobniej, które Wam już nie służą. Dlaczego Wy tak macie akurat? Dlatego, że rycerz, dlatego, że paź buław, moi drodzy. Dlatego, że Wy macie już nowy pomysł na siebie. Dlatego, że Wy, może jeszcze nie do końca sprecyzowane to jest, tak? Nie do końca określone, ale Wy już macie wstępne wytyczne co do działania, innego działania, nowego działania, być może innej osoby, być może dlatego, że pojawiła się w Waszym otoczeniu osoba, która wprowadziła w Was świeżość, życie, może troszeczkę zamętu, ale takiego pozytywnego. Dlatego odchodzicie od starych schematów. To Was pobudza do tego. Nowe działanie, nowa osoba, ogień.
Czego nie robić? Czwórka buław. Postawcie w tym miesiącu właśnie na te niesprecyzowane i nie do końca ugruntowane sprawy. Nie wyobrażajcie sobie za dużo, to znaczy, że z tego nowego działania, z tego nowego uczucia, z tego nowego ognia, tej nowej osoby coś będzie stabilnego. Tak? Nie oczekujcie za wcześnie tego, bo czwórka buław to jest stabilność, tak? Też nie cieszcie się zawczasu, tak bym powiedziała. Tak? Tylko czerpcie z tego, co jest tu i teraz. Nie zakładajcie nic na zapas. Nie zakładajcie przykładowo, tak? Pojawia się nowy związek, tak? Miłość, uczucie. Odchodzicie od starego. Nie zakładajcie już od razu, że to będzie stały związek na amen. Nie. Cieszcie się z chwilą. Cieszcie się tym, co jest. Co Wam pomoże? Pomogą Wam, no, kochankowie, moi drodzy. Czyli pomogą Wam prawdziwe wybory, tak? Przemyślane wybory. Być może nawet w tym chaosie pojawi się jakaś racjonalność, tak? Że będziecie dostrzegać plusy i minusy obecnego życia, przeszłego życia. I będziecie wyciągać z tego wnioski. Być może wyjdzie na jaw wasza osoba, być może byliście wcześniej w ukryciu, nie każdy wiedział o waszym istnieniu, tak? Często tak w związkach się zdarza. I to będzie czas właśnie na ujawnienie się. Nieunikniona jest arcykapłanka, no właśnie. Coś wyjdzie na światło dzienne, albo ktoś wyjdzie na światło dzienne. Jeżeli były tajemnice, te tajemnice zostają ujawnione. Coś lub ktoś, jeszcze raz powtórzę, i to jest w pozycji nieuniknionej arcykapłanka, wyjdzie na światło dzienne. Tajemnica albo osoba, albo związek, tak? Będziecie też chcieli pokazać światu swoją nową osobę, ale tak jakby w momencie tu i teraz. Ja jestem tu i teraz, nic na razie nie planuję, jest mi dobrze. Tak? Na pewno będziecie kierować się mądrością, wiedzą, intuicją, doświadczeniem w jakiejkolwiek materii. I jakby wychodzicie z tego miesiąca? Wychodzicie jako szóstka buław, zwycięsko.
Będziecie wychodzić z tego miesiąca, oczywiście przeanalizując to wszystko na swoją stronę, w pozycji, że jednak wygrywam. Że jednak ja tutaj jestem najważniejszy. Chociaż miałoby to być takie uczucie krótkotrwałe, ale przyniesie Wam bardzo dużo pozytywnej energii do działania. Tak? Tak jakbyście chcieli więcej działać. Jakby to Was napędziło, tak? Ten rycerz buław. No i super. Z piękną energią wychodzicie. W przełożeniu mamy królową miecz. Właśnie. Odcinanie być może negatywnych myśli, od osób odcinanie, które Wam już nie służą. Szóstka kielichów, ósemka kielichów i królowa mieczy, czyli odchodzenie i do tego jeszcze arcykapłanka. Odchodzenie od złych schematów bardzo pewnie, mając na uwadze swoje uczucia, ale przede wszystkim mając na uwadze doświadczenie. Tak? Być może, moi drodzy, jeszcze rysuje mi się tutaj coś takiego, że może Wam pomóc w tym jakaś kobieta. Starsza od Was, mądra kobieta. Nie mówię mądrzejsza, ale która ma jednak jakiś ogląd wiedzy na temat siebie, świata. No, dodatkowe przesłanie z Tarota Nocy, 9 pentakli. No, zadbacie o siebie w tym miesiącu, mam wrażenie. I już patrzymy. Ta, która wynagradza. Moje wysiłki zostały wynagrodzone. Twoje również. Po tak długiej i ciężkiej pracy należą nam się obfite plony. Świętujmy wszystko, co zostało osiągnięte. I jeszcze jedno. To mamy 20. Modyfikacja. Pracuj nad uwolnieniem swoich obaw i naucz się potwierdzać dobro w danej sytuacji. Pozytywne emocje związane są z wysiłkiem, skupieniem, energią i inspiracją. Twoje emocje i działania wpływają na Twoje ciało. Mogą podnieść lub obniżyć Twoją energię i wpłynąć na Twoje ciało fizyczne i zdrowie. Pozytywne myślenie zwiększy Twoją energię. Udawaj, dopóki tego nie zrobisz. To znaczy, że nie czujesz się szczęśliwy ani potężny, ale zachowujesz się, jakbyś był. Kiedy dokonasz wewnętrznej regulacji i będziesz zachowywał się, jakbyś był szczęśliwy, nastrój zmieni się pozytywnie. Wprowadzaj zmiany.
Wszystkiego dobrego życzę w tym miesiącu. Pozdrawiam.